Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku siedemset dwudziestu sześciu Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na piątek, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Dziedzictwo odcinek siedemset dwadzieścia sześć. Co się wydarzy? Ferit nie odpuszcza tropu Sene. Okazuje się, że straciła ona córkę, która była w wieku Dogi. Ferit i Ayse znajdują kolejne dowody świadczące o tym, że to ta kobieta stoi za zniknięciem dziewczynki. Gdy zyskują pewność, wchodzą do jej mieszkania, Sene grozi im bronią. Ferit bohatersko ratuje Dogę i Ayse, sam zostając ranny. Doga i Ferit trafiają do szpitala. Bliscy są szczęśliwi, że odzyskali dziewczynkę, a Ayse jest ogromnie wdzięczna Feritowi. Selçuk dowiaduje się, że to były zięć przez cały czas nie ustawał w poszukiwaniach i, ryzykując własne życie, uratował jego wnuczkę. Jednak nawet to nie zmiękcza jego serca. Nana znów gotuje. Jej zachowanie utwierdza Yamana w przekonaniu, że kobieta kogoś ma. Gdy próbuje przycisnąć Nanę i dowiedzieć się, z kim porównuje go Nana, kobieta kłamie, że chodzi o jej zmarłego brata. Nie mogąc poradzić sobie z uczuciami, Yaman wychodzi z domu. Dziedzictwo odcinek siedemset dwadzieścia sześć. Kiedy oglądać? Nowy, siedemset dwudziesty szósty odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w piątek, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Serial można również oglądać na platformie T V P V O D. O czym jest Dziedzictwo? Zejer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zejer, Kewzer, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kewzer. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zejer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zejer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kewzer. Zejer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły.